Cześć, ja jestem Kat i witam Was dzisiaj serdecznie z mojej kuchni. Słuchajcie, jakiś czas temu mówiłam o tym, że nie będę robić recenzji pojedynczych książek. Tak jak widzieliście, takie filmy u mnie się ostatnio nie pojawiały, nie tylko ze względu na przerwę, ale po prostu odeszłam od robienia filmów na temat pojedynczych książek. Tym razem jednak postanowiłam zrobić wyjątek, ponieważ chciałabym Was zaprosić na targ mięsny. Wbrew pozorom książka nie ma nic wspólnego z kuchnią, to jest po prostu takie miejsce, w którym w tym momencie mogę nagrywać. Nie ma też żadnego związku z wegetarianizmem czy weganizmem, bo to jest książka, która odkrywa przed nami jako czytelnikami to, czego o świecie modelingu i o tych zakulisowych kwestiach związanych z modelingiem możemy nie wiedzieć, zwłaszcza właśnie znajdując się poza zupełnie tym światem. To jest jednocześnie pierwsza książka w nowym imprincie młodzieżowym, imprincie books4ya, wydawnictwa Zielona Sowa. Imprint będzie kierowany do grupy wiekowej 13+, 15+, to jest zdecydowanie książka 15+, to od razu o tym mówię. Chociaż oczywiście tutaj wchodzi też kwestia Waszej indywidualnej wrażliwości. Są czytelnicy bardzo dojrzali w wieku, nie wiem, 13 lat, którzy te tematy łykną bez żadnego problemu. Są tacy, którzy mogą mieć, nie wiem, 18, 20, a te tematy, o których mowa jest w książce, nadal będą dla nich trudne. Ale generalnie imprint to jest właśnie literatura młodzieżowa. No i ta książka jest naprawdę dobrym początkiem dla tego imprintu. Jeżeli wszystkie kolejne książki, które będą się teraz ukazywały pod szyldem tego imprintu, będą tak dobre, no to szykuje nam się kolejne takie małe wydawnictwo, podwydawnictwo, które naprawdę będzie warto obserwować. No ale czym właściwie jest ten targ mięsny tytułowy? Targ mięsny to jest takie miejsce, w którym ciało staje się wartością. Ciało staje się wartością, staje się narzędziem, staje się przedmiotem i podmiotem jednocześnie. Trochę w oderwaniu od człowieka. To znaczy na targu mięsnym nikogo nie interesuje, co to ciało potrafi, interesuje go tylko to, jak to ciało wygląda. Powiedziałabym, że jakieś takie wrażliwości, jakieś empatie, jakieś właściwe zachowania są trochę na wyprzedaży, w ogóle wartości są na wyprzedaży, bo w cenie jest właśnie to ciało, to mięso na tym targu. Ale kończąc mówienie metaforami, o co chodzi z książką? Tutaj mamy do czynienia z historią opowiedzianą trochę z dwóch perspektyw. To znaczy z jednej strony mamy taką nie do końca ujawnioną perspektywę teraźniejszości, taką nie do końca określoną, ponieważ mamy tutaj wypowiedzi bohaterki do kogoś, jeszcze nie do końca wiemy do kogo. Ona chce opowiedzieć swoją historię, chce coś zasygnalizować, coś wyjaśnić, ale my jako czytelnicy nie wiemy, o co chodzi. Te elementy w książce pojawiają się kilkukrotnie. Mamy jako czytelnicy takie wrażenie, że ktoś naprowadza bohaterkę na opowiadanie swojej historii, na te ciekawsze wątki, na to, czego być może ona nie chce mówić, co wolałaby pominąć, co może nie jest dla niej wygodne do mówienia w tym momencie, ale jednocześnie zarówno bohaterka, która opowiada tą historię, jak i osoba, która ją zachęca do tego opowiadania historii, te obie osoby wiedzą, że to jest ważne, to co ona ma do przekazania. My jako czytelnicy o tej historii głównej bohaterki, o której ona opowiada tej osobie, dowiadujemy się właśnie z tej drugiej perspektywy czasowej. Te wydarzenia oddalone są w przeszłości o ileś, nie wiemy dokładnie o ile, nie wiemy, jaki czas dzieli te wydarzenia przeszłe i ten moment, kiedy druga postać pyta bohaterkę o te poszczególne rzeczy i chce wyjaśnić pewną sytuację. Długo nie wiemy właściwie, kto zadaje jej te pytania i kto ją naprowadza na tą historię.
No właśnie my ją poznajemy z tych trochę retrospektyw, ale nie do końca, ponieważ historia nie jest opowiadana w czasie przeszłym, raczej w takich właśnie dwóch formatach czasowych. A sama historia dotyczy 17-letniej Jany Nowak, dziewczyny, która pewnego dnia zostaje wypatrzona w czasie wycieczki szkolnej do parku rozrywki przez skauta z agencji modelingowej. Mężczyzna chodzi za nią, dziewczyna się czuje trochę zaniepokojona, trochę niepewna, nie wie, o co chodzi, wydaje jej się, że to jest dziwne. I swoją drogą, nie wiem, czy to jest celowy zabieg, czy przypadkowy, ale to jest świetna klamra w kontekście tego, co się będzie działo dalej, tak jakby przepowiednia, trochę omen w stosunku do tego, co będzie dalej. No ale właśnie, dziewczyna zostaje wypatrzona przez tego mężczyznę, on jej proponuje dołączenie do agencji modelek, zaprasza ją na pierwsze spotkanie i dziewczyna jest w szoku, dlatego że ona nigdy nie czuła, że jej uroda to jest coś modelkowego. Ona nigdy nie marzyła o dołączeniu do tego świata modelingu, raczej czuła się trochę jak dziwadło, mówili na nią w szkole Slenderman, zresztą nie było to jedyne określenie. Generalnie ludzie zwracali na nią uwagę ze względu na nadmierną chudość, na duży wzrost. Kiedy jadła, to myśleli, że jest bulimiczką, kiedy nie jadła, no to myśleli, że jest anorektyczką i tak dalej. Ale ona nigdy nie myślała o tym, że ta jej specyficzna, androgeniczna uroda może dać jej jakąkolwiek karierę w świecie modelek. Absolutnie o tym nie myślała, nie marzyła. Miała zupełnie inny cel, bo jest w swoim ostatnim roku w high school, w liceum, idzie do koledżu w kolejnym semestrze i planowała skupić się na nauce. Także to spotkanie ze skautem z agencji modelingowej i kolejne wydarzenia, które za tym idą, czyli te spotkania pierwsze w agencji, rozmowy z rodzicami, pierwsze próby chodzenia w szpilkach i tak dalej, pokazują jej zupełnie nową perspektywę. Perspektywę, o której ona wcześniej nie myślała i nie spodziewała się w ogóle, że nie tylko może mieć szansę zostać modelką, ale też może mieć szansę być naprawdę kultową, rozpoznawaną, flagową twarzą. Kiedyś była jedną z twarzy w tłumie, jedną z dziesiątek tysięcy osób, teraz będzie tą jedną na 10 tysięcy osób. Ludzie będą ją rozpoznawać na ulicy, na przystankach, w różnych dziwnych miejscach, jej twarz będzie oklejała witryny sklepowe, będzie na billboardach, będzie w różnych miejscach, bo dziewczyna osiąga duży sukces w swojej karierze modelingowej, bierze udział w Fashion Weekach, które nie trwają wcale tydzień, tylko trwają miesiącami, bo oczywiście Fashion Weeki są w różnych miejscach na świecie, bierze udział w kampaniach, bierze udział w pokazach mody, bierze udział w sesjach zdjęciowych i poznaje ten świat, o którym nigdy nie marzyła, właśnie od tej drugiej strony. Na temat fabuły właściwie nie powinnam mówić Wam nic więcej, dlatego że kolejne jakby elementy, które mogłabym Wam tutaj zdradzić, będą już pewnego rodzaju spoilerami w stosunku do książki, więc zamiast tego powiem Wam, co w tej książce mnie urzekło, co mi się tak podobało, że zdecydowałam się objąć patronatem. Przede wszystkim to, że bohaterka jest niejednowymiarowa. To nie jest bohaterka, która jest określana przez jedną cechę, której jedna cecha jest tylko przypisywana i o której my niczego się nie dowiadujemy. Bohaterkę poznajemy, czyli tą Janę, zarówno w relacji do świata modelingu, do koleżanek w tym świecie modelingu, do koleżanek, które ma z tego swojego normalnego życia, w stosunku do rodziców, w stosunku do chłopaka i w żadnej z tych sytuacji ona nie jest jednoznaczna. To nie jest postać, o której ja bym mogła w taki zero-jedynkowy sposób powiedzieć, że polubiłam ją albo że jej nie polubiłam, że zgadzałam się z jej decyzjami albo nie.
Ona w pewnych momentach zachowywała się tak, jak prawdopodobnie zachowałabym się też ja. W innych momentach łapałam się za głowę i zastanawiałam się, dlaczego ona zachowuje się w ten sposób. Na pewno nie można powiedzieć, że bohaterka jest krystaliczna, że podejmuje tylko świetne decyzje, że robi tylko dobre rzeczy. Oczywiście ma swoje dobre przebłyski, ma swoje zachowania, którym mogłabym przyklasnąć, powiedzieć, że mimo tego, że weszła do wielkiego świata, no to ten wielki świat jej nie zmienił, ale z drugiej strony podejmuje też decyzje, które dla mnie są karygodne. Ale to kształtuje właśnie wielowymiarową bohaterkę i bohaterkę, która przechodzi przemiany w toku całej książki. Ona nie zmienia się jednorazowo, nie przechodzi z szarej myszki w wielką gwiazdę. W tej wielkiej gwieździe modelingu też jeszcze zachodzą pewne przemiany i ona inaczej zachowuje się w świecie modelingu, inaczej zachowuje się w stosunku do swoich znajomych, w stosunku do swojej rodziny, rodziny, którą w pewnym momencie musi utrzymywać, znaczy utrzymuje, bo rodzice tego od niej nie oczekują, nawet są trochę zakłopotani, tak nie czują się z tym komfortowo, ale z drugiej strony dziewczyna zarabia takie pieniądze, że dla niej designerska torebka to jest po prostu jak splunąć. Także właśnie w momencie pojawienia się tych dużych pieniędzy, pojawienia się zupełnie nowych emocji, nowych wartości, bohaterka zaczyna się zmieniać, a my możemy to obserwować. Możemy to krytykować, możemy to doceniać, ale ten proces przemiany bohaterki jest przedstawiony przed naszymi oczami. Nie ma tutaj takiej sytuacji, że na przykład bohaterka jednego dnia zachowuje się tak, następnego zachodzi jakieś pstryknięcie, zachowuje się inaczej, zmienia się i to jest cała przemiana postaci. Tutaj tak naprawdę ta przemiana jest kompleksowa, na wielu polach, w stosunku do wielu osób, do wielu sytuacji. Bohaterka zmienia poglądy na pewne sprawy właśnie w toku całej książki. Druga rzecz bardzo cenna do zaobserwowania w targu mięsnym to dynamika pomiędzy postaciami. Z jednej strony pomiędzy Janą i jej rodzicami, z drugiej strony między nią a jej przyjaciółmi, między nią a jej chłopakiem, w ogóle relacje w tym gronie przyjacielskim, zarówno w tym gronie, z którego Jana się wywodzi, tym szkolnym, w tej podstawowej grupie przyjaciół, których miała od samego początku. Nie wszystkie te przyjaźnie przetrwają, kiedy dziewczyna zostanie popularna, ale też właśnie w świecie modelingowym. Te relacje między poszczególnymi osobami, w pewnym sensie walka o te same rzeczy, trochę podcinanie sobie skrzydeł, trochę podawanie ręki w momencie, kiedy druga osoba upada. Ta dynamika na różnych polach jest bardzo ciekawa do zaobserwowania. Z racji tego, że to jest książka młodzieżowa, to myślę, że warto właśnie podkreślić tą dynamikę pomiędzy przyjaciółmi, właśnie w tej branży modelingowej, gdzie Jana nie traci swoich wartości, bo ona nie zawsze jest miła, sympatyczna i tak dalej, ale potrafi znaleźć w sobie tą empatię, kiedy to jest konieczne. A z trzeciej strony, bo przecież w młodzieżówkach zazwyczaj pojawiają się wątki romantyczne, tutaj też są, więc warto na nie zwrócić uwagę, że relacja bohaterki i jej chłopaka, Frediego, to nie jest taka typowa relacja z młodzieżówki. To znaczy zazwyczaj w młodzieżówkach, w których właśnie ten wątek romantyczny jest na pierwszym planie, mamy do czynienia raczej z taką trochę szczeniacką miłością, taką wiecie, miłością nastolatków, na którą my jako osoby starsze przymykamy trochę oko i trochę traktujemy ją z powątpiewaniem, czy też z lekką kpiną, no bo czy to może być takie dojrzałe, poważne uczucie?
No i właściwie w Targu Mięsnym jest. To jest taka relacja, która ma swoje wzloty, ma swoje upadki, ale jest pozbawiona takich typowych młodzieżowych dram. Ja się bardzo cieszyłam, czytając o tych postaciach, czytając właśnie tą ich relację, że nie ma tutaj takiego żałosnego przerzucania się jakimiś takimi dramami, nie ma szukania dziury na siłę. Bohaterowie komunikują się ze sobą i problemy, które pojawiają się w ich relacji, nie pojawiają się dlatego, że oni po prostu ze sobą nie rozmawiają. Pojawiają się ze względu na inne czynniki i bohaterowie przepracowywują te inne czynniki. Tak jak mówię, nie zawsze ta relacja jest cukierkowa, sielankowa, nie zawsze jest miło i nie można powiedzieć, że to jest absolutny, totalny happy end. Natomiast to nie jest taka relacja typowa z młodzieżówek, że jest miło, sympatycznie, kłócimy się i to jest punkt kulminacyjny książki, a potem się godzimy i to jest całe rozwiązanie akcji. Tutaj wątek romantyczny jest na drugim planie, ale jest dojrzały i jest, mam wrażenie, odpowiedzialny w kontekście prezentowania związków właśnie w młodzieżówkach. No i na koniec zostawiłam sobie to, co chyba w kontekście targu mięsnego jest najważniejsze, czyli pewne motywy. Z jednej strony świat modelingu, pokazywanie go od kulis, pokazywanie tego, że w którymś momencie modelka, stając przed tym aparatem, przestaje być już wartością. To znaczy, oczywiście nie generalizuję i nie mówię, że na świecie modelingu się znam, bo absolutnie nie. Natomiast na tyle wiarygodnie jest to przedstawione w książce, że jestem w stanie uwierzyć, że w pewnych kręgach tak jest. Że modelka nie jest wartością, tylko jest produktem. Nie jest nawet opakowaniem dla czegoś, co ma w środku, tylko liczy się samo to opakowanie. Ona jest trochę traktowana jak przedmiot. Tu w ogóle w książce pojawia się bardzo fajna dyskusja, znaczy fajna, dużo powiedziane, ale bardzo ważna dyskusja z perspektywy grupy wiekowej, do której książka jest skierowana, czyli do właśnie nastolatków, którzy być może jeszcze marzą o właśnie tej karierze modelingowej, może, nie wiem, chcą być celebrytami z Instagrama chociażby, bo te branże nie są od siebie wcale takie dalekie, bo i tu, i tu właściwie liczy się wygląd, właściwie liczy się zewnętrze. Więc tu jest interesująca dyskusja na temat zaburzeń odżywiania, na temat tego, że w pewnych momentach, na przykład właśnie w czasie Fashion Weeków, przed jakimś ważnym pokazem, o wartości modelki świadczy to, co ona je. Nie może zjeść tego jednego banana, czy tej jednej bułki, chociaż już słania się na nogach, chociaż już nie ma siły i dosłownie jest na skraju wyczerpania, bo jeżeli go zje, to będzie za gruba i to już może być ostatni jej pokaz, ostatni jej wybieg, ostatnia sesja zdjęciowa, ostatni casting. Także właśnie w kontekście tego dążenia do ideału to jest interesująca rozmowa i to jest interesujący wątek. Kolejny bardzo ważny wątek to jest wątek, tutaj trigger warning, wątek uzależnienia od leków. Uzależnienia w ogóle, ale w tym przypadku uzależnienia od leków, tego jak łatwo jest wkręcić się w to uzależnienie. Bo bardzo często nam się wydaje, że nas to nie dotyczy, tak? Że my wiemy, że w takiej sytuacji powiedzielibyśmy nie, że nie zdecydowalibyśmy się na wzięcie leków z niewiadomego źródła, Że nie wiem, może wzięlibyśmy raz, ale na pewno by to nas nie uzależniło i tak dalej. A tutaj mamy świetny przykład tego, że nigdy nie możemy być tego pewni, że czasami możemy znaleźć się w takim etapie, w takim momencie swojego życia, że po prostu wiemy, że ta jedna tabletka pozwoli nam przetrwać ten kolejny dzień, o czymś zapomnieć, poradzić sobie z jakąś sytuacją, po prostu przetrwać. Jana zostaje doprowadzona do takiej skrajności, w której jest bardzo ciężko jej przetrwać właśnie bez tych leków i zaczyna coraz głębiej wpadać w tą spiralę z tymi lekami związaną. Także jej historia to też jest takie pokazanie czytelnikowi, że chociaż to może być doraźne rozwiązanie, to to doraźne rozwiązanie powinno się w ogóle stosować pod opieką lekarza i tak dalej. I to doraźne rozwiązanie może mieć swoje długofalowe konsekwencje, więc przed wzięciem tej jednej tabletki, która ma nam tylko poprawić jeden dzień, trzeba się głęboko zastanowić i trzeba jakby przemyśleć, czy to jest w ogóle tego warte. Absolutnie nie zachęcam do tego, żeby to było waszym zdaniem warte, tylko jakby pokazuję wam tą perspektywę, że dla bohaterki w tym momencie to jest rozwiązanie i czytelnik ma sobie sam wyciągnąć wnioski, czy to byłoby również rozwiązanie dla niego. No i ostatni motyw, o którym muszę powiedzieć, bo jestem wam to winna w kontekście recenzji, bo z jednej strony ten motyw jest ważny, ale z drugiej strony może niektórych z was odepchnąć od czytania tej książki, ze względu na to, że jest bardzo dużym trigger warningiem, to jest temat molestowania seksualnego. Tutaj pojawia się w takim kontekście właśnie wykorzystywania młodszej osoby przez starszą, ale osoby na pewnej pozycji, tego uzależnienia właśnie w pewnym sensie służbowego, bo tutaj dochodzi do pewnych zachowań fotografa, osoby, która powinna pomóc dziewczynie w drodze na szczyt. Kiedy on dopuszcza się niewłaściwych zachowań, agencja, która stoi za modelką, powinna jej przecież pomóc. A tutaj dziewczyna słyszy, że czy ty jesteś pewna, że chcesz to zgłaszać? Czy ty jesteś pewna, że chcesz coś z tym robić? Przecież to ci zniszczy karierę. I to jest bardzo ważne, żeby o tym powiedzieć i żeby o tym też czytać i uświadamiać się, zwłaszcza tym młodszym czytelnikom, ale i tym starszym też nie zaszkodzi przypomnieć, że nie można ściągać winy na ofiarę, że ofiara nie jest winna, ofiara nie jest sprawcą. Niezależnie od tego, co się stało, ofiara jest zawsze ofiarą, ale ta dyskusja, że nie zgłaszaj tego, bo możesz sobie zaszkodzić, przecież pojawia się nie tylko w modelingu i nie tylko w odniesieniu właśnie do takich sytuacji. Tutaj rozmawiamy o świecie modelingu, o nastolatce, o fotografii, który to wykorzystuje, natomiast czy takie same rzeczy nie dzieją się współcześnie na przykład w miejscach pracy? Nie idziemy do pracy na przykład i szef nie zaczyna się zachowywać w stosunku do nas niewłaściwie, ale jednocześnie wiemy, że nie za bardzo możemy coś z tym zrobić, bo możemy stracić tą pracę, bo wiemy o tym, że zostaliśmy, nie wiem, przyjęci na okres próbny i każda próba wyjścia poza szereg, w tym przypadku słusznego wyjścia, bo zgłoszenia czegoś, co nie powinno mieć miejsca, może mieć konsekwencje. Także tutaj jakby ten aspekt książki trzeba przenieść też na inny grunt. I na ten grunt właśnie tego, że warto jest i należy mówić o tym, co nam się przydarzyło, co nas spotkało, nawet jeżeli to nie będzie miało takich konsekwencji jak w książce. Dlatego, że to jest właściwie mój jedyny zarzut w stosunku do książki, że bohaterka podejmuje pewne decyzje, które mają konsekwencje moim zdaniem troszeczkę zbyt cukierkowe, Może nie tyle cukierkowe, co zbyt mało wiarygodne. Wolałabym być może, żeby to zakończenie było rozwiązane trochę inaczej, żeby bohaterkę spotkały inne rzeczy, bo być może byłoby to dla mnie bardziej wiarygodne, ale z drugiej strony dla czytelnika, który chce takiego zakończenia, to zakończenie jest dobre. Nie będę Wam mówić, na czym to zakończenie oczywiście polega, nie w tym sens recenzji, natomiast chciałabym zwrócić Waszą uwagę właśnie na te motywy, że jeżeli odetniemy już tę warstwę przyjaźni, świata modelingu, odetniemy relacje, odetniemy, nie wiem, stawanie się z szarej myszki kimś w rodzaju superbohatera i powrót trochę do tego bycia szarą myszką w pewnych aspektach, odetniemy tą zmianę postaci, odetniemy kompleksowość głównej bohaterki, to i tak głównym powodem, dla którego powinniście sięgnąć po tą książkę, są po prostu motywy, których książka dotyka. Autorka dotyka ich w taki sposób, który jest wiarygodny, jest rzeczywisty, jest aktualny bardzo, ale jednocześnie nie mam poczucia, że jest przesadzony po lekturze. Nieraz tak jest, że żeby coś podkreślić, zwłaszcza właśnie w literaturze młodzieżowej, to autorzy posuwają się do takich środków, które są trochę przerysowane, trochę za bardzo i przez to w oczach czytelnika stają się mało wiarygodne. Tutaj mam wrażenie, że autorce udało się wyważyć ten złoty środek pomiędzy realizmem, lekkim wyolbrzymieniem, żeby podkreślić pewną sytuację i tym takim moralizatorskim tonem, bo książka sama w sobie moralizatorskiego tonu nie ma, można ją przeczytać stricte rozrywkowo, można ją przeczytać bez refleksji, ale jednak tą refleksję po lekturze Wam polecam, samą lekturę zresztą też Wam polecam. Tak jak mówię, w ostatnim czasie bardzo niewiele książek obejmowałam patronatem z racji mojej sytuacji, z racji tego, że właściwie niewiele książek było takich, które naprawdę mnie do siebie przekonywały, czytałam bez większych emocji. Targ mięsny naprawdę czytałam z emocjami, z pełnym zaangażowaniem, no i pod tą książką w 100% mogę się podpisać, w związku z tym bardzo polecam Wam jej lekturę. Znajdziecie już ją w księgarniach. Teraz chyba też wydawnictwo ma jakąś promocję związaną z tymi książkami, więc znajdę szczegóły, linki, wszystko to, czego będziecie potrzebować. Umieszczę to w opisie pod filmem. Książkę jeszcze raz bardzo serdecznie Wam polecam i mam nadzieję, że to jest taki dobry omen tego, co będzie się działo dalej z imprintem books4ya, bo to jest bardzo, bardzo mocny i bardzo wartościowy początek. Także ode mnie na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka i chcielibyście to nadrobić, to będzie tutaj. Poniżej jest opcja subskrypcji kanału. Możecie dać mi też znać, czy książka Was interesuje, czy planujecie ją czytać. Być może już przeczytaliście, bo premiera była kilka dni temu. Możecie mi też napisać, czy być może chcielibyście powrotu takich jednostkowych recenzji, recenzji dotyczących jednej książki w jednym filmie. Dajcie mi o tym wszystkim znać. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!